Drugi dzień. Przygotowujemy pole pod kolejną uprawę. Karczowanie drzew owocowych i oranie ugoru. Jest kawałek spory, żeby temu sprostać. Ale czego się nie robi, żeby uprawiać ziemię. No i tak to wygląda po skończonej pracy. Moi drodzy Polacy, rodacy. Ciężko było. Teren ciężki. Kilka zawijasów. Kilka winklów. Winklów chyba sześć jest, czy siedem, nie osiem, dziewięć winklów jest. Drzewa wyrwane. sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt drzew wyrwanych. Pociętych. Brzózek, samosiejek cienkich, owocowych kilkadziesiąt, ale stare, próchniałe. Chcieliśmy zatrzymać, niestety wszystkie robaczywe, zapróchniałe. No i tyle z tego wyszło. Teraz będzie trzeba jeszcze to ładnie uprawić. Pomacać tą glebę dobrze, żeby to wszystko było ładnie.